Teraz jest bardzo ważna sprawa, Hubert chce nam pokazać swoją wypasioną brykę. Generalnie, jak wiecie, Hubert jest obrzydliwie bogaty, dlatego że dostaje mnóstwo pieniędzy od, od biednych e, swoich widzów. Ta bryka to właśnie jest...
O, piękny.
No nie, to nie ten? Kurczę, rozczarowanie. Kręcisz?
No słuchajcie, trzeba jakieś auto znaleźć.
Dobra, dawaj Hubert, gdzie masz, gdzie masz?
Ten ma otwartą szybę.
O, dobra, znaleźliśmy chyba jakieś.
No i gites.
Elegancko, króciutko.
No.
O.
O, dobra, to wbijamy.
No, no.
Jak zwykle, znalezione, nie kradzione. W Lesznie jest taka zasada, że jak się znajdzie auto, to jest już twoje.
A znasz to stare powiedzenie? Znalezione to?
Chuj dupę. Bo nie wiem, czy wiecie, zanim zaczął tworzyć grę Tajne Laboratorium S C P, to masowo kradł auta. W ten sposób dorobił pierwszy milion. No, teraz jedziemy sobie po osiedlu Huberta w Lesznie. Zakaz skrętu w lewo, nie dla Huberta.
Nie dla Huberta.
Nie tutaj.
I myk zaparkowane koło miejsca dla inwalidów.
<laughs> Na miejscu dla inwalidów.
<laughs> Na miejscu dla inwalidów. Ruszamy w głębiny Leszna. Hubert pokaże nam najciekawsze miejsca w całym mieście, a jest ich od groma, ponieważ Leszno to miejsce pełne tajemnic. To tak, generalnie tak.
Jaka jest historia tego cycka?
I tak stwierdzili, brakuje nam jakiegoś suta w centrum miasta i tak oto postawili.
Lecą po Huberta.
O nie!
Znaleźli.
Tak czy siak jest to cycek leszczański, ładny. Pomyśleli sobie, postawimy takie coś, będziemy fajni. Na to się wchodzi? Łabądź? Nie wchodzi się na łabądzia? Szkoda, ładny to nie? Przypomina ci łabądź.
Sam jesteś łabądź. Co to za łabądź?
No łabądź jak nic. No mówię ci, to jest leszczański łabądź. Ale to jest ładnie, ja cię kręcę.
Pięknie.
To czuję, że spędzimy wspaniałe chwile w Lesznie.
A w tę stronę łap.
To tak, generalnie w Lesznie jest taka zasada, że wszystkie ławki muszą być obsrane. Jeśli ptaki nie srają, wtedy...
To ludzie przychodzą i srają na to.
To ludzie starają.
Dokładnie, ludzie się zajmują tym ten. W Lesznie generalnie nie ma normalnego dostępu do wody, dlatego wszyscy mieszkańcy przychodzą do tak zwanej studzienki z wodą i tutaj sobie napełniają wodę, ale woda się skończyła, to też się czasami w Lesznie zdarza.
No.
No.
Słyszałeś, Hubercie, że Tomek nie będzie nigdy sikał w lesie, w którym jest brzoza? Czemu?
Nie, on nie, no ale nie sika też w To jest chyba jakiś tor przeszkód taki leszczański.
W liściastych. Tak, no.
Dałem radę, było ciężko, nie powiem.
No i jesteś już leszczańskim mężczyzną.
No, to jest jeden z nielicznych.
To była próba męskości.
Tak też mi się tak wydaje. Te wszystkie dzieci, które ukończą piętnasty rok życia, muszą ukończyć ten ciężki tor przeszkód, żeby stać się prawdziwymi chłopcami.
<laughs> Najgorzej, wiesz jaki jest problem? Że tak bardzo naciska na tą trampolinę, że uderzam o podłogę. Ej, ale to jest wieloosobowe w ogóle, bo to nie jest tak, że jedna siada, tylko zobacz, to jest na, na moje oblicze.
No tak, no bo to jest multiplayer. To, to jest, pier to jest pierwsze leszczyńskie M M O.
To tak, generalnie sześcioosobowy multiplayer połączony tutaj za pomocą magicznego drążka, czyli stonogowe takie.
No.
Trzy osoby z dwóch różnych stron walczą o, o dominację, która mrówka, którą przezwycięży.
Z różnych rodów. Czyka.
Spotkaliśmy pierwszą leszcz, leszczanina. Co nam opowiesz o tym mieście?
Zwany leszczem.
Co nam opowiesz ogólnie, ogólnie o Lesznie? Jak się, jak się, jak się tu mieszka? Co tu jest ciekawego do zwiedzenia?
Mówka mnie ugryzła.
No w sumie nic.
Mówi, że jest dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Co na przykład można tutaj zobaczyć w Lesznie? Bo słyszeliśmy, że to jest bardzo fajne miasto. Można dużo fajnych rzeczy zobaczyć.
Albo inaczej, gdzie tutaj można dobrze zjeść, tanio popić?
Cicho, ja pytam się o...
Halo?
Ja się pytam o...
Mnie się pyta, gdzie się je.
No. No to dawaj, gdzie tu coś fajnego jest?
Eee, mamy stadion żużlowy, a koło stadionu mamy zoo.
No, dobra. No, dobrze.
O!
No to fajnie, podoba mi się. No dawaj, no zrób się, zrób sobie zdjęcie, patrz, będzie mu przykro, jak będziesz
Twórca gier wideo. No.
Powodujesz...
zrobić sobie z nim zdjęcie.
No rób, no już!
Potem możesz usunąć.
Już!
Na razie nie wiem, czy on dobrze, <laughs> potem usuniesz.
Szybko! Szybko!
Potem usuniesz najwyżej.
Rób, rób. No, dokładnie.
Tam możesz udawać wielką koparkę, widzisz tak?
Ale zajęte.
Też możesz bitcoiny kopać.
Zajęte.
No, tam się kopie bitcoiny.
No. No. Tylko on musi mieć kartę graficzną, żeby kopać bitcoiny, nie.
No.
Wystarczy tylko wziąć dobrą kartę graficzną i zacząć kopać. Och, już widzę. Już widzę te kryptowaluty. Ale ich tu pełno. O jak. O tak, ale ich tu pełno.
Dlatego Hubert trzyma w szafce.
No, jest tu napisany Jan, Jan e, Tonston. Jan Tonston, uczony i lekarz, Leszno. <laughs> Szamotuły Składowice.
Generalnie jest tak mało lekarzy, że wystarczy, że jesteś lekarzem. Jeśli budują
To ci budują
<laughs> Wystarczy,
posąg.
pomnik, no.
że jesteś lekarzem w Lesznie i budują ci pomnik.
Tak, no.
Witam was w tak zwanym zaułku Huberta. To właśnie tutaj Hubert codziennie przechadza się i karmi gołębie leszczańskie, żeby miały co jeść na zimę. Uff. Widzicie?
Bo powiedziałeś jedzenie.
Hubert nimi włada. Hubert nimi włada. Machnął.
Powiedziałem, żeby sobie poszli właśnie coś.
Hubert machnął ręką, a on generalnie Hubert ma taką władzę, że on nimi kieruje. Macha ręką i one robią co robią. Hubert, zademonstruj. Patrz, widzisz jak to macha?
O.
Włada tymi gołębiami. Hubert, Hubert jest władcą gołębi tak zwany.
Jak Jedi.
Patrzcie, teraz tego wciągnę.
Patrz Natan, patrz jak przyciąga gołębi, widzisz?
A.
Tam jest i, o patrz jak, patrz jak, jak magicznie to robi.
No.
Hubert jest władcą gołębi.
Tak to właśnie robię. Jestem własnym gołębiem.
To jest jego ulubione miejsce i każdy gołąb tutaj, leszczański, ma swoje imię. Hubert zna oczywiście każdego, rozpoznaje go. Przedstaw nam gołębi, jakie to są.
Tutaj jest gołąb Marek, tutaj jest gołąb Krzysiu, tutaj jest gołąb Krzysiu drugi.
Władek. O.
No dobra, ale to trzy przedstawiłeś, a reszta?
A reszta mają na imię Hubert.
<laughs> No oryginalnie, jak widzicie, każdy i każdego rozpoznaje.
Przypadek? Nie sądzę.
No, w każdym razie to jest tak zwany zaułek Huberta. Hubert doprowadził nas do centrum. To właśnie tutaj dzieje się największy r*** w mieście. No, co możesz nam powiedzieć o centrum, panie Hubercie Moszko? A teraz znajdujemy się akurat pod Bazyliką Mniejszą. Co można powiedzieć o całym mieście, panie Hubercie Moszkie, a propos Lesznie? Co można powiedzieć o Lesznie?
Czemu ty mi zadajesz takie pytania z dupy? Nie możesz jakiś konkretniejszy?
No dobra, to może co powiesz nam o tutejszej...
Dobra, gdzie jest McDonald's?
Gdzie jest McDonald's?
W drugą stronę.
Kurde, nie udało się. Burger King.
Nie ma Burger Kingu w Lesznie.
To do...
Ja...
szanuję.
<laughs> Dzisiaj Hubert generalnie obiecał nam, że zabierze nas do najbardziej prestiżowej leszczańskiej restauracji.
Cukierni.
No, powiedział, że zna tu takie fajne leszczańskie restauracje, cukiernie i tak dalej. Powiedział, że nas zabierze do najbardziej prestiżowej.
Gdzie dają, gdzie dają mu na zeszyt.
To chyba rozdają coś za darmo, bo jest dużo ludzi.
No.
Sprawdźmy to. Ale to jest jarmark bożonarodzeniowy, w Lesznie jest dużo później. No, inna strefa
W ogóle, nie?
Dobra.
czasowa jest troszeczkę dlatego.
Ej, nie, ej! To jest jarmark pierdół, bo jest sobota. Idealnie! O.
No, to teraz sobie pokupujemy. Leszno słynie właśnie z łabędzi, a tam były łabędzie. To były łabędzie, co nie?
Tak?
Chyba, jak widać, w Lesznie są same znane osoby za dobre osiągnięcia.
Tak. Generalnie znajdujemy się w kolejnym leszczańskim parku.
Ten na przykład jest tutaj poetą. Leszczyńskim.
Leszczańskim. <laughs> Dobre, leszczyńskim, jeśli będzie. No i ten park słynie generalnie ze słynnego pomnika
Lesiowatym. To jest pan?
Poety.
yy, Stanisława Unochowiaka.
Uno.
Uno, Uno, Uno
No.
Jak wiemy, to
Chowiaka. I był poetą, zobacz, teraz się, i patrz w jakich latach żyje, teraz już wiesz.
Pod rząd.
I był poetą i postanowili, a dobry poeta był, to postawiłem pomnik.
Umrę se.
I postawiłem pomnik. Mamy piękny park, który się jak nazywa ten park?
Ładny.
Yy,
Ładny.
Z tego właśnie źródełka leszczanie regularnie pili, żeby,
Mieć siłę, by odeprzeć Rzymian.
żeby mieć siłę i odeprzeć złowrogich Rzymian.
Leszczynianie.
I on podobno daje życie wieczne według legendy.
Tutaj, jak wiemy, w całym Lesznie, w całym Lesznie, jak już zauważyliśmy, nigdzie nie ma żadnej wody.
I super siłę.
No niestety się skończyła.
Aczkolwiek te źródełko wyschło już dawno temu, dlatego Leszno troszeczkę, troszeczkę podupadło, <laughs> ale
No. Kraina kaca.
Trochę została tylko woda.
kiedyś mieli siłę bardziej. Zobacz na,
No.
<laughs>
zobaczcie na Huberta Moszkę, jak się zapuścił, kiedy źródełko wyschło.
No.
<laughs>
O, obraz nędzy i rozpaczy.
No właśnie. Dobra.
Naprawdę to jest najstarsze drzewo w Polsce?
Trzypiętrowy dom pokoju.
Nie.
Ej, chciałeś mnie okłamać.
Ale w
Posiany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym.
Paweł Hubert mnie kłamie.
Więc cicho, Krzysiu, to jest naj... To tutaj zaczęło się Leszno. Historia powstania. Szedł sobie Bolek, bo tak się nazywa. Nie, to był Lolek chyba.
<laughs> No.
I mówił, czas najwyższy, postawię tutaj miasto. I wziął ziarnko i powiedział, ty jesteś...
I zapytał Boba budowniczego i tak właśnie powstał Bolek. <laughs>
Wziął ziarnko i powiedział, ty będziesz nazywał się Bolek. Polał magiczną wodą, bo miał, dlatego ta fontanna właśnie.
No.
I tak właśnie z tej fontanny, która była...
No z tej fontanny właśnie. <laughs> Fontannę już znalazł, była już od początku.
<laughs> Fontanna już była obok w tym lesie. I tak powstał Bolek. I,
A to wcześniej była też publiczna toaleta.
i jak powstał Bolek, tak Leszno zaczęło się rozrastać.
No. To była Toaleta w Lesznie.
No.
Ło.
Tak więc teraz już...
O nie, gołębie znowu!
Tak więc teraz już wiecie dużo o Lesznie generalnie, gdybyście kiedykolwiek chcieli tu przyjechać, to generalnie, czy polecamy to miasto?
O.
To, to musimy się, musimy się zapytać eksperta Huberta, czy polecasz swoje miasto, w którym mieszkasz przez całe swoje życie.
Tak, trzy na dziesięć. Nie możecie jeszcze ocenić tego, jeżeli nie spróbowaliście wszystkich kebabów w Lesznie.
Dokładnie. Generalnie Hubert uważa, żeby ocenić dogłębnie Leszno, trzeba przede wszystkim spróbować wszystkich kebabów, wszystkie pizzy i,
I lokalne nalewki.
I lokalne nalewki.
i lokalne nalewki. Więc to jest bardzo ważne, bez tego nie możemy ocenić miasta, dlatego nie będziemy oceniać tego miasta, ale oceniamy to na bardzo, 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 bardzo wysoki poziom.